Witam was wszystkich, ja mam na imię Alex, a to jest kanał Underverse Polska i dzisiaj odpowiem na wasze pytania zadane mi z okazji 100 subskrypcji. A więc już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Pytanie od użytkownika xWojtex. Universal opukasz wszystkie AU Sans? Niestety nie wiem, co ma znaczyć to pytanie, ale jak poprawisz je w komentarzu, to albo w tym komentarzu, albo w przyszłym filmie na nie odpowiem. Pytanie od Artura YouTube. Chcesz do podziemi Undertale? Czy chciałbym się znaleźć w podziemiach z Undertale? Chyba tak. Znaczy się ciekawie by było się przejść tam po Snowdin i Hot czy Hotland, więc no chyba tak. Co sądzisz o shipach typu na przykład Chara x Asriel, Sans x Papyrus, you know, że tak powiem, częściowo kazirodztwo. Cytując Sansa.
Should be burning in hell.
Kiedy nowy dub? Kiedyś na pewno. Pytanie od użytkownika Sebgor. Czy uważasz, że kamerzysta za kratami powinien iść na dożywocie? Pozwól, że na to pytanie odpowie ci Jan Paweł II.
Jak najbardziej.
Co to za pomysł na film? No jakby sami chyba wybraliście Q&A na specjal, więc macie. Dlaczego nie zrobisz covera do
Było już późno!
Bo bym musiał cały czas tak mówić, przecinek, a nie chce mi się, kropka. Pytania od Nadu Yty. Czy lubisz placki? Yes. Czy popierasz ship Nadu x Buszka? Nie. Czemu masz tak epickie filmy? Nie sądzę, że są epickie, ale no nie mnie oceniać. Pytanie od Roxona. Jaki jest twój ulubiony Sans? Undertale Sans. Czyli ten zwykły. Czy w przyszłych dubach z Underverse Alareza będzie ta sama obsada? Nie sądzę, ponieważ osoby, które pomogły mi przy Underverse, będą raczej tylko u mnie, ponieważ Alarez ma swój własny skład do takich zadań, ale niestety już mi inaczej nie pomożecie, bo zajmuje się tym Alarez, a ja mam z nim współpracę, a jako że mam z nim współpracę, to nie mogę tego dalej kontynuować, więc no cóż, szkoda. Co byś nagrywał, gdyby nie było Underverse? Cóż, nie wiem, raczej bym nie nagrywał, bo nie miałbym powodu. A ludzi od Undertale'a jest tylu, że ciężko by mi się jakoś było wyróżnić. Pytanie od Mystic Demon. Co myślisz o shipie Cream, który podobnież jest shipowany przez również autorkę? Nie lubię oraz nie popieram żadnego z shipów Sans x Sans, a Jackie już za dużo skarg dostała o jakieś dyskryminacje seksualne i płciowe, więc nie sądzę, że umieszczenie tego w animacji wyszłoby jej na jakiekolwiek dobro.
Jak myślisz, co wydarzy się w 0.6? No nie wiem, ciężko stwierdzić. Na pewno będzie dużo akcji w linii czasu Omega, ale w sumie będzie też troszeczkę Undertale'a z tego, co już wiemy z livestreamów Jackie. 0.6 to jest jedna wielka niespodzianka, na którą wszyscy czekają i jesteśmy gotowi zobaczyć oraz będziemy gotowi na praktycznie wszystko. Pozdro dla kumatych, którzy oglądają ciągle streamy i wiedzą, że Dream zginie, znaczy co? Przejdźmy może dalej. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski. Czy jest jakaś szansa na pojawienie się Shattered Dream w Underverse? Nie sądzę, ponieważ Dream nie może zjeść jabłka z negatywnymi emocjami, ponieważ Dreamtale zrobiło bye bye razem z resztą wszystkich innych AU. Czy znasz może Villain Sans skład od Yamaty? Jeśli tak, to co o nim sądzisz? Nie znam, ale muszę się w końcu za to zabrać, bo wszyscy ludzie z Discorda mi to bardzo polecają. Nie uważasz, że X-Gaster popadł w obłęd, próbując uszczęśliwić Charę i Frisk i właśnie dlatego nie jest złą w pełni postacią? Jego cel diametralnie się zmienił przez wszystkie linie czasu Xtale, więc nie sądzę, że jest on po części dobry. Posiadał on dobre intencje, ale naprawdę nie na długo. Jesteś pełnoletni? Po pierwsze, nie sądzę, że tak brzmię i też nie wyglądam na osobę pełnoletnią. Nie brzmię jak osoba pełnoletnia. A po drugie, nie, nie jestem. Nie obawiasz się Fresha, skoro jako pasożyt mimo wszystko wdał się w zabawę z Inkiem? Nie. Co może być w prezencie, o który Ink prosił X-Gastera? Ciastka dla Epika. Bo dlaczego nie? Do czego obecnie dąży X-Gaster, skoro rozpitala oryginalną wersję świata Undertale i tak naprawdę podstawę wszystkich AU, jakie powstały? Chciał stworzyć idealne AU, więc po jaką świętą Godzillę <laughs> chce zniszczyć początek wszystkich AU? Bo najpewniej przewidział, że Error zniszczy multiversum, bo jego planem najpewniej jest zrobić każde AU na podobieństwo Xtale. Dlatego zmienia Undertale, żeby miał jakby z czego nie tyle co kopiować, co po prostu na czym się bazować, zmieniając koncept, w sensie jakby design wszystkich innych AU, żeby przypominały one Xtale. To będzie taki na przykład X Aftertale, czy coś takiego, X Underswap i X Underfell. Designy będą po prostu zmienione i będzie to jakby będzie ten koncept połączony z konceptem Xtale, ale tak bardziej pod względem wyglądu jakichś mniejszych detali niż jakby po prostu no, przeniesienie całego Xtale, tylko że design będzie taki jak w Underfell.
Skoro na scenie pojawią się Gino i Fatal Error, czy znaczy to, że Gino zmieni się w niego, czy będzie to jako oddzielna postać? Raczej Gino zmieni się w Fatala, ponieważ byłoby to trochę dziwne widzieć zarówno Errora, Gino oraz Fatal Errora stojących obok siebie, a nawet jeśli nie, to po prostu dziwnie by było mieć świadomość, że oni wszyscy żyją osobnym życiem. Czy uważasz, że shipy typu Crossmer, Dreamer czy Outer Killers są istną bzdurą? Janie Pawle, wypowiedz się jeszcze raz, bo chyba nie usłyszeli.
Jak najbardziej.
Czemu nikt nie traktuje Errora poważnie? Zwisał sobie na jego sznurkach, machając nogami, oglądał se z nim Undernovelę. Ba, w komiksie to się nawet z niego śmiał. Ink nie uważa go za wroga. Czy jest to jakaś część jego planu? Error też nie jest jakiś zbyt surowy. Bo to są jakby bo są wrogo przyjaciółmi. To jest frenemies, nie wiem, jak to się powinno tłumaczyć. Ciężko to dobrze przetłumaczyć na polski. Czemu nie lubisz Freshinka? Ja lubię Freshinka. Ale nie podoba mi się to, że będzie on w Underverse, bo opóźni on strasznie produkcję odcinków przez swój skomplikowany design. Pytanie od dealera Dragów. Będzie kiedyś live na tym kanale? Muszę mieć sprzęt i ogarnąć OBS-a i coś się zrobi. Pytanie od Undertale AU. Czy lubisz każde AU Undertale? Jeśli tak, to podaj, jakie jest według ciebie najlepsze. Każdego AU nie lubię. Jest wiele AU, które ma do dupy koncepty oraz słabe wykonanie i po prostu jest bezsensowna. Więc nie da się lubić każdego AU. A najlepszym AU według mnie jest Xtale, ponieważ nie jest to kolejny utarty schemat przeniesiony na świat Undertale, lecz jest to zupełnie nowa historia, która ma własną skomplikowaną i ciekawą fabułę i zarąbiste designy, plus jest animowana. Pytania od Galaxy-chan. Jaki jest twój ulubiony Sans zwykły? Jakiej postaci z Undertale AU najbardziej nie lubisz?
I fear no man, but that thing, it scares me.
Pytanie od CTTO. Czy będziesz kiedyś nagrywać jakieś gry, czy zostaniesz przy Underverse? Underverse for life! Pytanie od Psychogirl. Jeśli miałbyś możliwość przeniesienia dowolnej postaci z Underverse do realnego świata, kogo byś przeniósł? Crossa. Poczęstowałbym go kozim mlekiem po tym, jakby się pojawił. Simpujesz kogoś? Nie. Nagrasz coś z widzami? Zależy, czy widzowie by chcieli. Jeżeli by chcieli, to zapraszam na Discorda, link w opisie. Zdradzisz nam jakieś plany na następne filmy? Na Discordzie dość często to robię, więc no... Zapraszam na Discorda, link w opisie. Pytania od X-YouTube'a. Czy będzie livestream gdzieś na tym kanale? Ja chętnie, ale OBS odmawia współpracy. Masz plany na przerwę od YouTube'a?
Nie, nie mam planów takich. Znaczy zależy, jaka będzie sytuacja, jak wrócę na nowy rok do szkoły, na lekcje stacjonarne, ale sam z siebie bym nie chciał i mam nadzieję, że nie będę musiał ich zrobić. W sensie przerw. Czy w jakimś filmiku będzie twoja twarz? Tak. Nie, bo nagrywanie z kamerką liczy się z długim montażem i wtedy filmy wychodziłyby raz na 2 tygodnie, więc teraz tylko pokażę wam moją twarz na YouTubie. Widzowie na Discordzie już dobrze ją widzieli <laughs> nie jeden raz. Ale no, jakbyście pytali, to oto ja. Pytanie od It's Rigged. Jaka jest twoja ulubiona postać w Underverse? Sans, Ink, Cross oraz Error. Pytanie od Furka. Nagrasz coś z widzami z Discorda? Jeżeli chcecie, to spoko, ale to wtedy jakieś minimum 5 osób musiałoby chcieć. Pytania od Sharkpoga. Kiedy pierwszy raz zobaczyłeś Underverse? Jakoś 2 lata temu. Czy powiesz mi, gdzie są moje pieniądze z komunii? W Watykanie u papieża. Full legit, no scam. Pytania od Pennydols. Czy zamkniesz kanał, jak Underverse się skończy? Najpewniej tak, chyba że do tego czasu wymyślę inny koncept na kanał. Co skłoniło cię do stworzenia kanału? Widzowie Boneksa, którzy nie ogarniają najprostszych punktów fabuły. Pytanie od Hukiego. Czemu akurat Underverse? Bo jest lepszy od Glitchtale. Pytania od Dotgama 3 Belskiego. Czy masz jakiegoś zwierzaka? Tak, posiadam. U mamy mam dwa psy, Jack Russell Terriery, jeden to Leo, a drugi to Shorty, a u taty mam kota Clemensa Dachowca. Kiedy będzie ten twój kuzyn? No, nie będzie go, ponieważ nie chciał jednak uczestniczyć w tym kanale, ale to w sumie nawet lepiej, bo jest trochę nierozgarnięty, w sensie nierozgarnięty, że ciężko mu się skupić oraz opóźniałoby to bardzo produkcję materiałów na kanał. Jaki masz rozmiar buta? 40. Ile masz lat? Za 4 miesiące i 2 dni będę miał 14. Czy mogę nagrywać z tobą odcinki? Nie, wolę sam nagrywać, ponieważ jest to na pewno efektywniejsze, nie musiałbym na nikogo czekać. Poza tym nie znam cię za bardzo, więc trochę ciężko by mi było podjąć z kimś współpracę z kimś, kogo nie znam. Pytania od Rainbow Glitch. Dlaczego Nightmare zjadł czarne jabłko? Ponieważ chciał udowodnić, że on też może przyswajać pozytywne emocje, więc wziął złote jabłko, ale jak je dotknął, to zmieniło się w czarne i jak je zjadł, to zmienił się, to pokryła go taka czarna maź. Dlaczego zamienił Dreama w kamień? Nightmare zamienił Dreama w kamień na 100 lat, by móc siać spustoszenie i swobodnie się karmić negatywnymi emocjami. Pytania od WXTRZ. Co skłoniło cię do stworzenia kanału? Chęć pomocy innym w zrozumieniu wielu rzeczy z tą serią związanych. Ile razy przeszedłeś Undertale? Myślę, że chyba około 6 razy. W sensie wszystkie endingi znaczy nie zrobiłem Genocide Runa do końca, ponieważ Sans na konsoli jest naprawdę trudny i naprawdę nie polecam nikomu walczyć z Sansem na konsoli, bo się zajedziecie. Lepiej po prostu sobie zobaczyć ending i później próbować na strzałkach przejść na symulator, że ja tak zrobiłem. W sensie, no, już znałem ending, ale jako że chciałem przejść samemu, to trudno, nie wyszło. A tak to zrobiłem chyba ze 3 razy neutrala i raz pacyfista. I to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli odcinek się wam spodobał, to tyle, to dobrze dla was. Myślę, że kolejny specjal będzie za kolejne 100 subów. Zobaczymy, czy w ogóle tyle dobije. Jest szansa, że nie. A tymczasem ja się z wami żegnam. Niech determinacja was wypełnia. Do następnego razu. No i pa pa!